Jak przygotować się do obsługi e-commerce w Subiekcie GT? W celu przygotowania subiekta GT do obsługi tzw. Pakietu zmian VAT e-commerce musisz posiadać licencję na dodatek Niebieski Plus dla InsERT GT oraz aktywny abonament na ulepszenia. Możesz je zakupić w lokalnych punktach sprzedaży lub bezpośrednio w InsERT. Jeśli już posiadasz licencję Niebieskiego Plusa, to wejdź teraz do modułu Administracja, Słowniki, Stawki VAT. W tym miejscu dodaj stawkę VAT kraju, z którego pochodzi Twój klient. Przykładowo dodamy teraz stawkę podatku obowiązującą w Grecji. Po wpisaniu wartości procentowej zaznacz pole Aktywna i Stawka zagraniczna i wybierz państwo Grecja. W tym momencie program jest już przygotowany do wystawiania dokumentów w poprawny sposób. Pamiętaj, że dla stałych klientów możesz ustawić domyślne transakcje sprzedaży na odległość WSTO lub WSTO OSS, które pojawią się w dokumentach. Zobacz w innym filmie, jak wystawiać dokumenty z tymi transakcjami.